Obejście Węgierskiej Górki i utrudnienia związane z uruchomieniem ruchu tranzytowego. Te dwa tematy zdominowały dzisiejsze spotkanie. W Węgierskiej Górce gościmy przedstawicieli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i Starostwa Powiatowego w Żywcu. W czyim zarządzaniu jest droga łącząca Węgierską Górkę z gminą Milówka, ta, po której w tej chwili, na którą został skierowany ruch tranzytowy?
<laughs> To jest, to jest w ogóle problem, powiedzmy, no bardzo poważny, bo jeżeli chodzi o moją skromną osobę, to jest droga D K jeden. W związku z tym zarządcą tej drogi jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad i to wynika, powiedzmy, z rozporządzeń ministra infrastruktury, jak i dyrektora generalnego dróg publicznych.
Panie wójcie, wiele kontrowersji wzbudziło dzisiaj przedstawienie przez pana dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad z Katowic statystyk.
Tak jak powiedziałem wcześniej, statystyki są dobre, ale też trzeba umieć je czytać, bo to są tylko cyfry, a nam przychodzi tutaj żyć, mieszkać, pracować i, i ja nie chcę być jedną cyferką w tej statystyce po jednej czy po drugiej stronie, bo ja czuję się jako osoba, żywa istota, człowiek myślący i, i tak proszę mnie odbierać i tak bym chciał, żeby byli traktowani mieszkańcy gminy Milówka i mieszkańcy gminy Węgierska Górka.
Podczas swojej wypowiedzi przedstawił pan opinię, że droga, na którą w tej chwili został skierowany ruch tranzytowy, jest przystosowana do tego ruchu. Proszę o rozwinięcie tej wypowiedzi.
Jest przystosowana w sensie technicznym. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego G D D K I A, korzystając z funduszy Europejskiego Banku Inwestycyjnego, wykonała dostosowanie tej drogi do natężenia jedenaście i pół tony na oś. To było zgodne z porozumieniami zawierte, za-, zawartymi pomiędzy stroną polską i słowacką na szczeblu ministerialnym i warunek ten został przez Polskę, przez polską stronę wypełniony, czyli konstrukcja drogi została wzmocniona, bezpieczeństwo ruchu zostało poprawione, tam gdzie było trzeba, wybudowaliśmy chodniki, tam gdzie było trzeba, wybudowaliśmy ronda. W chwili obecnej droga jest przystosowana do przenoszenia ruchu tranzytowego bez ograniczeń, wymaga normalnych zabiegów bieżącego utrzymania, wykonania nakładek, wykonania remontów cząstkowych. Sama konstrukcja drogi jest jak najbardziej zgodna z przepisami, pozwala na ruch tranzytowy bez ograniczeń.
Dlaczego w takim razie kilka dni po uruchomieniu przez słowacką stronę odcinka D trzy stały się tak duże zniszczenia na rondzie w Milówce?
Tak, analizowaliśmy to rzeczywiście. Zauważyliśmy, że jest grupa kierowców samochodów ciężarowych, którzy najeżdżają na chodnik. Uczciwie trzeba przyznać, że Większa, większa część kierowców umie pokonać to rondo i pokonuje je bez najeżdżania na chodnik. No niemniej jednak była grupa kierowców, która ścinała zakręt, mówiąc kolokwialnie, i, i, i wjeżdżała jednym kołem na, na nawierzchnię chodnika. Dlatego zdecydowaliśmy się w imię zawartych porozumień z powiatem, aby wspólnie wykonać, wspólnie wykonać korektę tego ronda i w chwili obecnej to się właśnie dzieje. Powiat przesunął już chodnik i, i, i tym samym poszerzając, poszerzając powierz-, powierzchnię, po której mogą jeździć samochody. Lada moment my jako G D D K I A wykonamy w tym miejscu nową nawierzchnię.
Przedstawił pan również statystyki i powiedział pan, że tak naprawdę na tym terenie problemem są samochody osobowe, a nie ciężarowe. Podczas gdy mieszkańcy mówią, pozwolę posłużyć się cytatem z dzisiejszego spotkania, tiry nas tu rozjeżdżają, jak my tu mamy żyć?
Tak, potwierdzam i nasze badania, które przeprowadzaliśmy dwukrotnie, stwierdzają, że na tym odcinku ruch samochodów ciężarowych, uszczegóławiając ruch samochodów ciężarowych z przyczepami, jest stosunkowo niewielki w stosunku do średniej, które notujemy na terenie województwa śląskiego, natomiast występuje bardzo duży ruch samochodów osobowych. I nie zgadzam się z tymi postulatami, które pani powiedziała, w związku z powyższym.
To są zarzuty, które padły z sali dziś.
Tak, i ja odpowiadałem na te zarzuty, mówiąc, że samochodów ciężarowych nie jest tu tak dużo, jak mieszkańcy przedstawiają. To są, o ile dobrze pamiętam, siedemset trzydzieści osiem sztuk w jednym badaniu i osiemset czterdzieści pięć, może coś przekręciłem, jeżeli chodzi o drugie badanie, przy kilkunastotysięcznym natężeniu ruchu aut osobowych.
Eskalacja tych samochodów ciężarowych będzie miała miejsce, kiedy faktycznie ruszy budowa obejścia Węgierskiej Górki. Pana odpowiedź również była jednoznaczna. Pan wójt straszy mieszkańców. Proszę o komentarz.
Nie uważam, aby w momencie rozpoczęcia działań budowlanych nagle, nie wiem, podwoiła albo potroiła się ilość tirów. Rzeczywiście dojdzie ruch aut, które będą stanowiły transport związany z budową, ale nie będzie to pięć tysięcy samochodów, tak? To będą samochody, które siłą rzeczy muszą dojechać do placu budowy. Wykonawca będzie zobowiązany tak prowadzić ruch tranzytowy, aby minimalizować utrudnienia dla mieszkańców oraz będzie zobowiązany do pokrycia i naprawienia wszelkich szkód, jeżeli podczas takiego transportu one wystąpią. Natomiast nie demonizujmy, nie mówimy o kolejnym tysiącu tirów, tak, które pojawią się tu tylko i dlatego, że rozpoczyna się budowa drogi ekspresowej.
Ewa Jeremicz, W G Media.